HEJOŁECZKA SŁONECZKA, witam Was 24 sierpnia, czyli w kolejnym odcinku na naszym kanale. I słuchajcie, dawno nie było haulu zakupowego z SHEIN, więc zapraszam. I jest to haul oczekiwania versus rzeczywistość. Zobaczymy, czy są te rzeczy w ogóle podobne do tego, co jest na internecie. Jeśli nie widzieliście pierwszej części takiego odcinka, to macie link w opisie. Bardzo fajnie się wybił ten odcinek, więc mam nadzieję, że ten również miło przyjmiecie, więc zaczynamy. Paczucha jest w sumie nawet duża.
Tak się prezentuje środek.
Zacznijmy sobie od pierwszej rzeczy, która mi się wyciągnęła. Mamy takie pudełeczko na case. Jak ono wygląda w rzeczywistości. Powiem Wam, że bardzo fajne. Zaraz sprawdzę, czy zmieszczą mi się do niego case'y, ale raczej tak. Jest klasyczne, białe i uważam, że jest zgodne ze zdjęciem. Lecimy dalej, mamy takie pudełeczko na pędzle. Powiem Wam, że ja mam ogólnie pudełeczko na pędzle, ale stwierdziłam, że chcę przeźroczyste. Wygląda, jest mocno plastikowe i są, słuchajcie, na nim chyba rysy. Tutaj troszkę jest podniszczone, więc niestety minus, bo nie jest zgodne ze zdjęciem. Co prawda opakowanie może tak, ale no niestety jest trochę zniszczone, więc lecimy dalej. Mamy taką zabawkę dla papugi. Słuchajcie, ja jak wiecie lub nie mam papugę, która ostatnio skończyła roczek 8 sierpnia. I stwierdziłam, że chcę kupić jej zabawkę nową, bo już kilka kupowałam z Sheina. I kupiłam jej coś takiego. Jest urocza! Zobaczcie na to. Strasznie mi się podobają kolory tych łączeń tutaj. Stuprocentowo zgodne, więc naprawdę jestem zdziwiona. Case na telefon. Ja, słuchajcie, mam ogrom case'ów na telefon. Ja naprawdę mam dużo z Sheina. I powiem Wam tak szczerze, że etui z Sheina, case'y z Sheina na telefon to są najlepsze case'y kiedykolwiek w życiu widziałam i miałam przyjemność przetestować. Są naprawdę, mimo że jak je dotykacie, to macie takie, co mi to pomoże? To mi nie ochroni telefonu. Słuchajcie, mi telefon spadł normalnie z wszystkiego tryliard razy i w tych case'ach nic mi się nie stało. Tak wygląda ten. Jest bardzo ładny, strasznie mi się podoba. Ma taki turkusowy kolor. Jeszcze nie miałam takiego rodzaju w ogóle kształtu. Jeszcze nie miałam takiego kształtu, więc naprawdę bardzo fajne i jest zgodne ze zdjęciem. Lecimy dalej, mamy taką spinkę na włosy. Ja ją kupiłam z myślą na rozpoczęcie roku szkolnego. Jest bardzo ładna.
Tada! Jest bardziej taka żółtawa niż taka biała, chodzi mi o spinkę. Ale taka już była na zdjęciu, więc to nie jest minus. Tak ona wygląda. Więc jest zgodna ze zdjęciem, jest bardzo ładna. I mamy takie czarne cyrkonie i słuchajcie, ja je w ogóle kupiłam ze względu na dwie rzeczy. Na paznokcie, bo jestem w trakcie zapuszczenia paznokci. Tutaj nie mi się udaje najbardziej <laughs> na kciukach. I chcę je też użyć do czegoś takiego. Znalazłam na Pinterestie, mi się strasznie spodobało, a ja mam czarne słuchawki, więc chyba tych największych cyrkoni bym użyła i zrobiłabym to. Ale jeszcze nie jestem pewna, więc no tak się to prezentuje i jest oczywiście zgodne ze zdjęciem. Beczki z Sheina moim zdaniem są najlepsze, jakie ever miałam. W ogóle najlepsze. I zamówiłam sobie takie różowe do mojego pokoju. Musi się zgadzać. I uważam, są miękkie, bo już czuję. Nie będę ich teraz albo dobra, odpakujemy sobie, jak się prezentują trzy gąbeczki i naprawdę są fajne, są miękkie. No i zgodne ze zdjęciem. Więc następną rzeczą, która będzie albo do perfum na moją toaletkę, albo do gąbeczek, jest takie serduszko. Widziałam je dużo razy na TikToku, gdzie dziewczyny pokazywały haul Shein Home, więc kupiłam. Albo będzie na perfumy, albo będzie na gąbeczki. Tada, to ma bardziej kolor takiego, może nie nawet różu, tylko takiej pomarańczowości i złotego, więc no, ale jest zgodne ze zdjęciem, jest bardzo ładne, więc lecimy dalej. Następną rzeczą jest taki statyw na telefon. Tak on wygląda. W ogóle ja nie wiem czemu, ale to pudełko jest tak zgniecione. I jeszcze jedna rzecz widzę, że jest zgnieciona, więc troszkę minus. Pierwszy raz mi się tak zdarzyło, żebym miała coś zgniecionego w paczce, ale mam nadzieję, że zawartość będzie cała. Więc tak to wygląda. Ja sobie zamówiłam w kolorze różowym. Tak to wygląda. Jest przeurocze. No, czy to nie wygląda ładnie? Słodkie jest. I możecie sobie tutaj regulować wszystko. To jest spoko na naukę. A tu nawet też można lusterko chyba położyć, jak się gdzieś malujecie i to wygląda słodko, jest naprawdę przecudowne. I jest całkiem, całkiem, całkiem zgodne ze zdjęciem, więc lecimy dalej. Zamówiłam sobie taką lampkę, zawsze o niej marzyłam i to też jest zgniecione. Ma świecić na cały pokój. Mamy lampkę urocza, naprawdę. I ładowarkę do lampki, żeby ją podładować, więc spoko. Teraz Wam nie powiem, czy działa nawet, bo no, musiałabym ładować. Ale tak to wygląda i jest zgodne ze zdjęciem. Lecimy dalej. Zamówiłam sobie, tak jak mówiłam, że chcę zacząć zapuszczać paznokcie do takiej długości mniej więcej i do kształtu kwadrat. Sama będę je malowała, tak stwierdziłam, a jak nie, to będą te pędzelki po prostu do makijażu. Zamówiłam sobie takie pędzelki Są bardzo słodkie. Bardzo mi się podobają, więc w różnych kolorach tutaj mamy takie końcóweczki i takie pędzelkowate, ale tutaj jest, nie było chyba folii i jest zepsuty, ale tutaj jest za to nie zepsuty. Więc
Tak się prezentują.
Więc uważam, że są totalnie zgodne ze zdjęciem i są urocze, bardzo ładne mają te brokaciki w środku. Dalej słuchajcie, ja jestem maniakiem sztucznych rzęs. Mimo że swoje mam naturalnie dosyć długie, to na jakieś imprezy lubię zawsze doczepiać sztuczne rzęsy. Mam dużo sztucznych rzęs i wybrałam sobie takie. Kojarzą mi się z koreańskimi rzęsami, takie są dłuższe w niektórych miejscach, więc jestem ciekawa, ale są jak najbardziej zgodne ze zdjęciem. Następna rzecz, mamy takie kolczyki, tak one wyglądają w rzeczywistości. I bałam się, że to będzie widać, że to jest strasznie plastik. Mimo że to jest plastik, to tego powiem Wam szczerze, tak nie widać. Bardzo ładnie zapakowane te kolczyki są i są bardzo ładne, nie mówię, że nie, są przepiękne. I są zgodne ze zdjęciem. Idziemy dalej, skoro powiedziałam, że coś z paznokciami nie będę chciała robić, więc kupiłam takie patyczki, ale te patyczki mogą również służyć do makijażu. One są z takim bardzo, bardzo małym, takim, nie wiem czym nawet jak to określić. Tu jest ich chyba 50, z czego mi się zdaje, więc spoko. Nie będę tego raz tego otwierać, ale są zgodne ze zdjęciem. Słuchajcie, zbliżamy się już do końca praktycznie, zostały nam 3 rzeczy. Wzięłam takie koszyczki, 2 sztuki na mój regał i tak one wyglądają. Są takie ciekawe. Wiedziałam, że pewnie będzie trzeba złożyć.
Tak to słuchajcie, wygląda, jeszcze nie dowiedziałam się, jak to dokładnie złożyć, ale no trochę małe. Ale myślę, że jest git.
Rzecz to sukienka, którą pewnie każdy zna, który kiedykolwiek oglądał SHEIN. Jest ona kultową sukienką i bardzo popularną sukienką. Więc zamówiłam sobie czarną i to jest też sukienka na rozpoczęcie roku szkolnego. Bardzo ładnie i można to sobie wydłużać, skrócać i tak dalej, ale jest bardzo ładna.
Słuchajcie, dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka i do zobaczenia w kolejnych. Pa, pa!